Cześć poszukiwacze. Wykopki, wykopki. Taka pora. No tak głęboko. Jakiś śrubunek taki pneumatyczny. Nie wiem, z czego to jest, ale tak wygląda na pneumatyczny, ale bardzo głęboko. Tu już wierzchnia warstwa ziemi została ściągnięta, bo tutaj kopalnia piachu jest. A ty żeś coś tam znalazł, jakieś pokrętełko ciekawe. Pokaż mi je. O kurde, nie podchodź za blisko, bo to się może zawalić. <laughs> Takie ciekawe pokrętło. To jest z mosiądzu czy z koloru jakiegoś. Fajnie to wygląda, taka gwiazdka. Tu kontra jakaś jest metalowa. No nie wiem, od czego to było. No ale fajnie, fajnie to wygląda. Dobra, tylko nie ryj tam. Bo jak spadniemy, to razem z tym sprzętem. Przeszukujemy tu takie zwałowiska ziemi, bo to jest kopalnia piachu i tak no chcemy to, co jest ściągnięte, ten humus cały przeszukać, bo może coś tam się znajduje w tej ziemi. Na razie nic ciekawego. Tu akurat na samym wierzchu taka szczena groźna. Au, au, au. Nie wiem, czy to psa, czy innego zwierza. Jakiegoś drapieżnika na pewno. No. Tam widać też ktoś kopie. Jakaś dziura. Ktoś tam mieszka chyba. Na razie nic ciekawego nie znaleźliśmy. Jak coś znajdziemy, no to pokażemy. No najczęściej jest tak, że całą połać tą pola przeszedłem wzdłuż i wszerz i <laughs> znalazłem, no co no, kawałek łuski. No akurat to jest miedziowane S z gwiazdką 30 chyba 6 P, no właśnie P i coś tam. No taki tylko element zdobycz. Jałowe poszukiwania. Teren praktycznie pusty. Ale nadzieja jest. Takie małe podsumowanie, co żeśmy znaleźli dzisiaj. No zaczęło się od tego śrubunka pneumatycznego, chyba z przyczepy. No, tylko kot mnie tutaj rozprasza. Później od tego pokrętła ładnego. Wygląda jak gwiazda szeryfa. Z kontrą, z gwintem. No, fajnie to wygląda. Później jakieś tam śruby, nie śruby. Trafiła się też lampa naftowa. To jest jej kawałek. I ciekawe jest właśnie pokrętełko. Tu pisze Kosmos. Kosmos Brenner. No.
Udane znalezisko akurat co do tej lampy. No szkoda, że nie była cała. A reszta to drobne elementy, łuski, nie łuski. Tu akurat jest od orczyka, inni mówią waga, to jest coś takiego, co u uprzęży konnej występuje do zaprzęgu konia, do woza. No akurat długopis z jakąś reklamą Indygo, Oleśnica i coś tam. No łuski, druciki, wentel jakiś stary. Aha, jeszcze tu jest taka jakaś blaszka z koloru. To jakieś było chyba okucie czegoś zgięte. No i wszystko. No, praktycznie żadnego ciekawego takiego elementu żeśmy nie znaleźli. Tylko żeśmy sobie pochodzili. Na razie.